Witam. Oto krótki filmik. Małe siuczki skończyły właśnie czternaście dni. Dopiero co otworzyły oczki. Są całe nieszczęśliwe. Świat jest duży, okropny. W każdym razie pieski mają czternaście dni. Jak widać, są jak na swój wiek bardzo ładne, są króciutkie kluseczki. Mają piękne główki, krótkie kówki. I tak jak powtarzam, na czternaście dni mają grubiutkie łapki. No jak słychać, świat jest okropny, duży, a do tego jak nie ma mamy koło nich, no to w ogóle jest pełne nieszczęście. Ogi, ogi otwórz. Co? Ogi otwórz. Co ty mówisz? Co powiem? Że ładne? Nie. Ogi otwórz. Ogi. No nie bardzo chcą gwiazdorzyć. Nie bardzo chcą odwracać się do kamery. Ogusia! Ogusia! A kto to przyszedł? A kto to przyszedł do małych siuczków? I taki wielki łeb wsadził. Mama? Czy ciocia Ogi? Mama. Mama przyszła. Mm. No, od razu powstało poruszenie, tak. Jak całuje maluchy, a maluchy całują mamę. To by było na tyle. Następny filmik za dwa tygodnie. Dziękuję.